Myślę, że teraz czas na pytania od Państwa. Czy ktoś chce zadać pytanie? Jeśli tak, tutaj widzę pierwszą rękę w górze. Bardzo prosimy o przedstawienie się jeszcze.
Dobry wieczór Państwu, dobry wieczór Panom, Krzysztof Jaworski. Ja mam do Panów takie pytanie. Pierwsze pytanie do Pana yy, Biedy, jako byłego starosty. Sprzedając tak zwaną strefę ekonomiczną, e, czy przeprowadził Pan konsultacje z mieszkańcami Sowlin? A do czego zmierzam? Do tego zmierzam, że była przepiękna świetlica po C P N-ie. Została sprzedana dla drukarni. Nie wiem kto, czy to za pana, czy za kogo innego. I mam w związku z tym pytanie, gdzie ta młodzież ze Sowlin w tej chwili, panowie, ma się podać? To jest pytanie do panów wszystkich. Siedzą na ławkach, piją piwo, śmietniki są wywracane i tak dalej. Następne pytanie. E, chciałem się panu zapytać, czy byliście panowie, <clears throat> panowie poza granicami kraju naszego. A mianowicie do czego zmierzam? Przez wszystkie centra miast idą przepiękne rzeki. Przez naszą, przez naszą piękną Limanową przechodzi też rzeka. Jak ona wygląda? Jak my mamy pokazać tym turystom tą naszą Limanową, tą piękną, którą za panami jest, są te dwa plakaty z góry. To jak my mamy tą, tą Limanową pokazać, gdzie rzeka jest nieuregulowana, zarośnięta, płyną dosłownie ścieki. Wystarczy pojechać do Dolnego Gubina, do Berlina, do, do innych miast, nawet polskich, do, do takiego Rymanowa Zdroju, gdzie jest piękna rzeka uregulowana. Następna sprawa to jest do panów też wszystkich pytanie, jak panowie widzą yy, rozwiązanie bezpieczeństwa w naszym kochanym mieście? Czy Straż Miejska ma pracować tak, jak pracuje burmistrz, czyli godzina siódma piętnasta? Czy ona ma pracować w godzinach, gdzie jest największe zagrożenie, w godzinach popołudniowych i, i wieczornych? Nie możemy zganiać wszystkiego na policję, bo policja, jak jeżeli dzwonimy na policję, to policja nasza lewa, macie Straż Miejską, załatwcie sprawy przez policję. Dziękuję bardzo.
Bardzo prosimy o odpowiedź teraz pana Ryszarda Kulmę w pierwszej kolejności.
To znaczy, może ja od końca. Oczywiście ma pan tu rację. Policja municypalna z prawdziwego zdarzenia, a nie trzy czy czteroosobowa, powinna pracować tak, jak jest potrzeba tego, z tym, że sama policja municypalna musi uzupełniać działania Policji Państwowej. Jak Państwo myślę, że już wiecie, w ostatnich dniach udało się otrzymać samochód dla Straży Miejskiej. Łatwiejsze będzie poruszanie i dojazd do poszczególnych Proszę. No w takim celu, że na przykład jeżeli jest yy, interwencja w rodzinie, to policja tam nie pojedzie, a Straż Miejska musi jechać. To jest taka sprawa. Kompetencje Straży Miejskiej są określone, kompetencje policji są określone. Jeżeli chodzi o sprawę brudnej potoków, zgadzam się z panem. Kilkakrotnie nawet z burmistrzem byłem u pana Kawalca i żeśmy na ten temat dyskutowali. Powiedział mi wyraźnie, on dostaje tyle pieniędzy, żeby wykosić jeden potok od Limanowej granicy do granicy Limanowej i nic więcej nie zrobi. A jedynym gestorem tych potoków jest R Z G W.
To przejąć te potoki.
Czyli... Proszę?
Przejąć te potoki na swój.
W jaki sposób, jeżeli to jest sejmowa decyzja, to jest uchwała Sejmu, że właścicielem potoków są państwowe, to jest państwo, państwowe jednostki.
No ale dlaczego Rymanów przejął potok? Bo rozmawiałem z burmistrzem i przejął.
To znaczy nie jest to możliwe i naprawdę proszę, nie w tej chwili ja nie mogę powiedzieć panu, na jakiej zasadzie przejął, bo nie wiem. Natomiast wiem, że to jest niemożliwe u nas, bo dam panu najlepszy przykład. Co pan wie o tym na sesji będąc. Na ulicy Polnej chcieliśmy przebudować most, który w tej chwili ma trzynaście metrów, chcieliśmy zrobić dwadzieścia trzy metry. R Z G U powiedziało czterdzieści pięć metrów, około pięć i pół miliona koszt. Następna sprawa, jeżeli chodzi o świetlicę dla dzieci. No jest to mankament całej Limanowej. Udało nam się w tej chwili wstępnie rozwiązać sytuację na osiedlu Zygmunta Augusta, budując strażnicę. Wybudowaliśmy przy okazji świetlicę dla anonimowych alkoholików i dla młodzieży, która będzie tam miała jakiś stół, jakieś te. Na pewno to się wygra, dogra, gdy będzie wykończona już cała strażnica.
No co z Sowlinami?
Jeżeli chodzi o Sowliny, no jest problem, problem, jak pan wiesz, jaki? Brak lokalizacji, gdzie można by było czegoś takiego zrobić. To trzeba wskazać miejsce, dogadać się z właścicielami, kupić grunt i wtedy coś wybudować. To znaczy, ja uważam, że najbardziej zainteresowanymi są mieszkańcy Sowlin, nie burmistrz. Naprawdę mieszkańcy powinni wskazać, w którym miejscu byłoby najwygodniej. Była rewelacyjna sprawa C P N-owskiej świetlicy. Naprawdę była dobra. Proszę. Ale to, to jest...
Pytanie pada, dlaczego się burmistrz odcina od Sowlin?
A dlaczego się ma odcinać? Proszę Państwa, czy Państwo żeście nie zauważyli, że w Sowlinach powstały dwa nowe piękne zakłady, Partner i Pan Czamara? To my się odcinamy dlatego? Czy Państwo nie wiecie o tym, że na y, byłej bazie C P N-u powstała strefa ekonomiczna, gdzie w tej chwili jest piętnaście zakładów zatrudniających naprawdę znaczną ilość mieszkańców naszych? No.
No ale, ale jak jest? Jaka prywatna inicjatywa? Trzeba zrobić najpierw warunki, czyli trzeba było powołać tą strefę i to powiat zrobił razem z miastem. Myśmy zmienili plan zagospodarowania przestrzennego tylko i wyłącznie po to, żeby móc tą strefę ekonomiczną uruchomić.
No ale jakby pan nie zmienił, to by tam nic się nie działo.
A tak, to wtedy by się nic nie działo, ale my chcemy, żeby się coś działo.
I, i co?
Dobrze, bardzo, bardzo proszę o odpowiedź, tylko króciutką panu.
Naprawdę.
Tak, ja myślę, że jeśli chodzi o to miejsce dla młodzieży, rzeczywiście trudno w tym momencie by było wskazać dokładnie, gdzie ta świetlica ma być, ale powiem, jak to jest rozwiązane. Przed moją szkołą jest boisko i myśmy nie zabraniamy już młodzieży stamtąd przynajmniej na to boisko przyjść i pograć. Ale tam jest obok jeszcze jedna działka miejska. Można by było przy tej okazji wspólnie podjąć jakąś próbę rozwiązania tego, czyli wybudowania, myślałem, takiego boiska z tartanową nawierzchnią, jak właśnie Orliki. O tym między innymi myślałem. To jest tak jedna sprawa. Druga istotnie, rzeczywiście przy okazji choćby tych nieszczęść w postaci powodzi, sprawa rzek nie jest rozwiązana w Polsce, musi być rozwiązana systemowo, to indywidualnie tego burmistrz nie rozwiąże, bo i, i, i narzekania było sporo, jak Państwo wszyscy jesteście świadkami, wiedzieliście na R Z G W. I co to było? Aha, i Straż Miejska. Tak. No to między innymi gdzieś tam na, też rozmawiałem, że należałoby kupić samochód, jeżeli słyszę teraz, że już samochód mają. Sądzę, że będą bardziej mobilni. Natomiast kwestia tu została poruszona istotna, żeby byli w, takich, w takim czasie, kiedy tych zdarzeń, a więc jeśli chodzi o, szczególnie jest dużo, szczególnie w godzinach wieczornych, no pewnie można to tak ustawić, to jest w gestii Rady Burmistrza, więc burmistrza nawet, no to tym bardziej.
Bardzo proszę o odpowiedź pana Władysława Biedę.
Proszę Państwa, miło jest słuchać, jak no, wszyscy, którzy później nastali po tej pierwszej kadencji, przypinają sobie ordery, jeżeli idzie o strefę ekonomiczną w Sowlinach. Bardzo to jest miło mi słuchać, bo widocznie był to pomysł dobry, skoro, skoro wszyscy, że tak powiem, teraz uważają, że mieli w tym udział. Sukces ma wielu ojców zawsze. Ale to na marginesie. Proszę Państwa, jeżeli idzie o sprawę rzeki, ja w ogóle nie przyjmuję tych wyjaśnień, które tu padają, dlatego, proszę Państwa, że była powódź w tym czasie, gdy ja byłem starostą, zostały zniszczone drogi od strony rzek. Myśmy podpisali umowę z R Z G W, na mocy której powiat występował o środki i na odbudowę dróg, i na umocnienia brzegów od rzek. Przykłady są droga Kamienica na Zalesiu, w Piekiełku tutaj gdzie też było podmycie, wszystkie te drogi, które były podmyte. Otrzymaliśmy wtedy, otrzymaliśmy wtedy bodajże sześć milionów złotych. Część tych środków szła właśnie w umocnienia na drogach, w odbudowę dróg, część w umocnienia rzek, chociaż rzeki też nie były powiatu, dalej były w zarządzie L Z G W. Pani Zenterreich zresztą wtedy dostała nagrodę ministra, że tak wzorowo współpraca między samorządem a L Z G W się układała właśnie z powiatem limanowskim. Więc uważam, że jest to możliwe do zrobienia, powinno się to zrobić, natomiast te rzeki muszą mieć jeszcze wodę czystą, proszę Państwa. I to, co wcześniej było mówione o tym yy, wysypisku śmieci, myślę, że miasto wspólnie z gminą Słopnice, z gminą Limanowa musi wejść w porozumienie, powinien być sporządzony program, w ramach którego zostanie pociągnięty kolektor ściekowy aż od wysypiska do połączenia z, z miastem. Tym sposobem można by było wtedy skanalizować całą tą zlewnię od góry rzeki. Jeżeli zostanie oczyszczony potok starowiejski ze ścieków, wtedy możemy mówić o przywróceniu funkcji rekreacyjnej tutaj za plecami naszymi, prawda? Gdzie też L Z G W zawsze dziwiło się, że ponieśli dosyć znaczne nakłady przy odbudowie tej zapory z wykonaniem tych zasów, prawda, i nikt z tego później nie korzysta. Myślę, że jest to do zrobienia, trzeba to po prostu podjąć. Jeżeli idzie o sprawę bezpieczeństwa, proszę Państwa, no ja tam na czacie też pisałem, że moje doświadczenia są takie, że Straż Miejska najchętniej to jest w godzinach szczytu i w dni targowe chodzi po mieście. Zresztą widziałem to na własne oczy. Nawet nie zadają sobie trudności, żeby chować do kieszeni bloczki z mandatami, tylko w jednej ręce bloczek, w drugiej gotowy długopis. Idą i wypisują po kolei mandaty. Teraz przed Wszystkimi Świętymi na ulicy Szwedzkiej, proszę Państwa, gdzie starsi ludzie przed, byli podwożeni tam przez swoje rodziny, żeby groby tam oporządzić czy coś. Straż Miejska szła i na ulicy Szwedzkiej po sto złotych mandatu, mandaty wystawiała. Moja córka była tego świadkiem, jedna kobieta tam płakała przy samochodzie, jak jej mandat taki wystawili. No więc to, wie Państwo, przy, przy tym, jeżeli miasto nie zapewnia miejsc parkingowych, władze miasta nie zapewniają, to nie mogą wziąć i zrobić czegoś takiego, że Straż Miejską wypuszczą na tych wszystkich mieszkańców, żeby oni ich mandatowali jak leci, jak tak potocznie mówiąc.
No więc ta Straż Miejska po, po, powinna zupełnie spełniać moim zdaniem trochę inną rolę. Oczywiście jeżeli ktoś wykona jakieś przekroczenie takie, zatrzymał się, zablokował komuś wyjazd z domu, z posesji, ktoś dzwoni, bo nie może wyjechać, to rozumiem, że Straż Miejska wtedy go tym mandatem, prawda, ukarze. Ale w takiej sytuacji, gdzie to nikomu nie zagraża, ani niczemu, nie tamuje ruchu, nie tamuje przejazdu, proszę Państwa, no to jest to Straż Miejska, to jest straż, na, która jest na waszym garnuszku, z waszych podatków. Oni nie mogą być waszymi dręczycielami. Oni nie mogą być waszymi dręczycielami zwyczajnie. Jeżeli idzie o sprawę, o sprawę Sowlin i, i świetlicy, Szanowni Państwo, no my piszemy, że praktycznie w każdym osiedlu należy utworzyć miejsca zabaw dla dzieci, żeby mamy z tymi dziećmi mogły gdzieś wyjść. Jest to możliwe do zrobienia, tym bardziej, że na przykład Meblomet w Mszanie teraz rozszerzył swoją produkcję, gdzie produkuje właśnie różne urządzenia do, do mm, placów zabaw dla dzieci, które są eksportowane nawet za granicę. Jednym z kandydatów na radnych do Rady Miasta z naszego komitetu jest prezes Meblometu. No więc znamy, że tak powiem, to od podszewki pan Kogutowicz, który mieszka na Zygmunta Augusta. To trzeba na pewno, to trzeba na pewno wszystko, proszę Państwa, zorganizować. Natomiast jeżeli idzie o młodzież starszą, no to trzeba lepiej wykorzystać możliwości Limanowskiego Domu Kultury. Dziękuję.
Ale trudno, żeby dwa kilometry szli do miasta, gdzie na miejscu można coś zrobić.
Jasne, tylko wie pan, ja mówię, co z dnia na dzień można zrobić. Natomiast w dalszej perspektywie trzeba tam zorganizować świetlice i tak dalej. Natomiast z dnia na dzień to jest kwestia, wie pan, organizacyjna, żeby oni już coś, można ich było czymś zainteresować. Dziękuję.